Skwierzyna to jedna z największych i najzamożniejszych gmin powiatu międzyrzeckiego. Malownicze tereny rozciągające się między Pojezierzem Lubuskim a Puszczą Notecką zamieszkiwane są przez blisko trzynaście tysięcy mieszkańców. Piękno przyrody to olbrzymi, choć nie jedyny atut gminy. Obszar posiada wyjątkowo korzystne położenie geograficzne. Znajduje się na styku województw lubuskiego, zachodniopomorskiego i wielkopolskiego, w pobliżu przejść granicznych w Kostrzynie, Słubicach i Świecku. Sama stolica Niemiec, Berlin, znajduje się tylko sto pięćdziesiąt kilometrów od Skwierzyny, zaś stolica Wielkopolski, Poznań, oddalona jest o sto kilometrów. W tych dwóch miastach znajdują się duże porty lotnicze. Gminę przecinają dwie trasy, S trzy i E dwadzieścia cztery. Tylko dwadzieścia pięć kilometrów dzielić będzie Skwierzynę od budowanej autostrady A dwa. Gmina systematycznie zwiększa swój dochód. W roku dwa tysiące dziewiątym osiągnęła jedenaście milionów dziewięćdziesiąt tysięcy osiemset trzydzieści dwa złote. To o ponad milion złotych więcej niż w roku dwa tysiące siódmym. Na stałym, wysokim poziomie utrzymuje się pozyskiwanie dotacji z Unii Europejskiej i wynosi ono ponad dwa miliony złotych rocznie. W latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące szóstego pozyskano ponad dwanaście milionów złotych. Gmina otwarta jest na wszystkich potencjalnych inwestorów. Aby wspierać na swoim terenie rozwój przemysłu, oddała pod inwestycje wyjątkowo atrakcyjne tereny. Ziemie obejmujące pola międzyrzeckie stanowią obszar lokalizacji zabudowy produkcyjnej z dopuszczeniem usług, w tym wielkopowierzchniowych obiektów handlowych. Atutem terenu jest bliskie sąsiedztwo drogi krajowej S trzy. Do parku przemysłowego została doprowadzona instalacja wodna oraz elektryczna, jak i cała infrastruktura techniczna. Miasto służy pomocą inwestorom zarówno zamierzającym rozpocząć działania, jak również już inwestującym na jego terenie. Gmina z sukcesem korzysta ze środków pochodzących z różnych programów pomocowych Unii Europejskiej, co przekładać się również będzie na inwestycje na terenie parku.